Farmall dziewięćdziesiąt pięć A wygląda znajomo? Nic dziwnego. Razem ze swoimi starszymi braćmi, to jest z ciągnikami serii J X, jest to jeden z najpopularniejszych ciągników w polskich gospodarstwach. Zapraszam Was do środka. dziewięćdziesiąt dziewięć koni, e, silnik o pojemności trzy przecinek cztery litra, cztery tysiące siedemset udźwigu podnośnika, e, sześćdziesiąt trzy litry wydatek pompy. To są parametry, które sprawiają, że Farmall A jest doskonałym rozwiązaniem do małych rodzinnych gospodarstw. Niecałe sześć metrów promień skrętu. Kompaktowa konstrukcja sprawia, że Farmall także doskonale sprawdza się jako ciągnik pomocniczy, a także jako ciągnik w pracach komunalnych, w pracach w dużych zakładach przemysłowych, jako ciągnik manewrowy. A teraz mamy dla Was konkurs. Dla trzech osób, które prześlą nam zdjęcie Farmalla A albo J X-a z największym przebiegiem, mamy trzy oryginalne szklanki Case I H. Zapraszamy na nasz profil na Facebooku. Do zobaczenia.